Hej wszystkim!
Hej.
Witamy się z Wami serdecznie na naszym kanale w ostatni dzień naszych wakacji. Ale jest mi smutno, a Tobie?
Mi tak.
No niestety te kilka dni bardzo szybko nam zleciały, ale może jeszcze tutaj przyjedziemy i będziemy wtedy dłużej. Nie smuć się, kochana. Oliwia chwilę temu wstała, zjadła śniadanko, uczesała się i spakowała. Czy myślisz, że wszystko wzięłaś?
No nie wiem.
Zastanów się, żeby, wiesz, nic nie ominąć. Tutaj nic nie widzę. Zobacz, czy w szafie coś jest. Zerknijmy.
No, wieszaki.
Pusto. Dobra, półeczki są puste, swojaki już siedzą w samochodzie. A z drugiej strony zerknijmy. Nie, został tylko safe. No to dobrze, lodówka też jest pusta, bo ja już tam zaglądałam. No nic, troszkę nam jest smutno, prawda? Było tak fajnie. Ej, uśmiechnij się. Naprawdę, jeszcze ciebie tutaj zabiorę. Teraz pójdziemy ostatni raz nad morze, pożegnać się z nimi. Z tej okazji kupiłyśmy sobie szampana, także będziemy go piły na plaży.
Szampona.
Oczywiście jest bezalkoholowy dla dzieci. O, zimny, prawda? Schowałam go do lodówki, żeby go tak fajnie schłodzić. I jak będziemy wracać, to w aucie nagramy Wam haul zakupowy, pokażemy, co Oliwia sobie kupiła nad morzem, także koniecznie zostańcie z nami, jeżeli jesteście ciekawi, jakie przywiezie do swojego domu pamiątki. No dobrze, na zdrówko, kochana. Dużo zdrówka. No, jeszcze raz kichniesz? Czy tylko dwa? <laughs> Wystarczy? Chyba tak, wystarczy. No dobra, to zakładaj bluzę i let's go, a my Wam życzymy miłego dnia.
Ej, zgadnij, czy mam buty, tylko nie spójrz na moje nóżki.
Oczywiście nie masz butów.
Ha, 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 przegrałaś.
Już założyłaś tak szybko? Nawet nie wiem kiedy.
<laughs>
<laughs> Drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby zostawiać nam teraz łapki w górę.
Jak wyszłam z łóżka, to wtedy jest.
Od razu jak wyszłaś z łóżka.
No, tego mojego.
Tak, tak, bo tutaj spała Oliwia, ale widzowie już to wiedzą, bo mówiliśmy Wam w innych filmach, a tutaj spały swojaki.
Mam dużo.
Ci, co jeszcze nie subskrybują naszego kanału, niech teraz koniecznie wciskają przycisk subscribe.
A coś wam. A coś.
Oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego naszego kolejnego filmu, bo filmy dodajemy codziennie w tygodniu o 15:30, a w weekendy o 8:30. Dziękuję za uwagę, teraz Twoja kolej.
A powiem wam coś.
A mi też powiesz?
Tak.
No to opowiadaj.
Ty się Milenka się 10 razy przebudziła.
A skąd ty wiesz, ile ja razy się przebudzałam? To musiałaś nie spać dzisiaj w nocy.
No, tylko spacerowałam.
Bo dzisiaj w nocy była ulewa i strasznie wiał wiatr, aż tu skrzypiał dach.
<laughs> Po morzu.
Tak, a teraz jest tak pięknie, świeci słoneczko, a szkoda wracać. No dobra, lecimy na tą plażę, szkoda naszego czasu, posiedzimy jeszcze troszeczkę nad morzem, a potem zobaczymy się w aucie.
Upsi pup.
I jak widzicie, jedziemy. Jeszcze byłyśmy na ostatnich zakupach we Władysławowie. Mamy taką dużą torbę pamiątek. A ty śpisz, ziewasz?
Nie.
Nie śpisz? To w samochodzie musisz mówić głośno, bo jak się jedzie, to tak szumi. Zobaczcie, jak Oliwia robi szparki i najlepsze jest to, że ona przez te szparki wszystko widzi. Uwaga, zaraz zadam ci pytanie. Ile widzisz moich odnóży?
5.
Nie, bo mam 4.
Nie.
Źle policzyłaś?
Nie. Ty masz jeszcze z tyłu nóża.
Ale mi chodziło o to, które tu widać tu z przodu, na wierzchu. Oliwia często tak mówi właśnie, żeby pokazać jej na przykład ile widzisz palcy i ona potem mówi, a robi takie małe oczka, takie szpareczki. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że ona przez nie wszystko widzi. Ale mamy długą drogę do domu. Niestety spędzimy w samochodzie kilka godzin, także musimy coś fajnego porobić. Masz jakiś pomysł? Nie masz żadnego? Ja myślę, że potem gdzieś pojedziemy na stację benzynową, jak zgłodniejesz.
Podasz mi piciu?
Podam ci piciu, a możesz zabrać tą stopę? Które? To wodę pewnie wolisz. Proszę bardzo, napij się. O nie, zakrztusiłaś się. Wszystko dobrze? No, na szczęście. Kochana, a czy ty jesteś już głodna?
Też troszeczkę.
Naprawdę już byś coś zjadła? No dobrze, to na najbliższej stacji benzynowej się zatrzymamy na jakiś obiadek, a teraz może pokażemy widzom ten obiecany haul zakupowy. Tak, zaczniemy od największej rzeczy i dla mnie najpiękniejszej. Zobaczcie, jaka śliczna poduszeczka, mięciutka w stylu marynarskim. Wow, a korzystając z okazji chciałybyśmy pozdrowić Annę Szewczyk i chyba Amelkę, dobrze pamiętam?
Tak.
Taka dziewczynka, która była na dmuchańcach we Władysławowie i ciebie poznała. Także dziewczyny, buziaczki dla was.
No dobrze, wyjmijmy kolejną rzecz. I to jest, słuchajcie, cudowna ramka na zdjęcia. Spójrzcie, też taka marynarska, która pasuje mega do naszej poduszki.
Gdzie mam je położyć?
Wywołamy zdjęcia, tu możesz położyć.
Gdzie mam?
O, ja wezmę od ciebie, dobrze?
Ale
Musimy być ostrożne, żeby się nam nic nie potłukło. A zrobiłyśmy sobie sporo zdjęć na wakacjach, więc coś tam wywołamy i włożymy do ramki.
to moje.
To twoje, a pokaż jeszcze nam tu z przodu, to jest taka latarenka, latarnia morska, ozdoba. Nie wiem, czy tam można do środka świeczkę włożyć, czy nie. Chyba nie, nie mam pojęcia.
Nie.
Także chyba sobie udekorujemy mieszkanie w takim stylu morskim. Także super.
Ale wiesz co?
Co?
To chyba na twoje odnóże jedno.
Co jest na moje odnóże?
No te drzwiczki.
A, <laughs> nie no, ja tam nie wejdę. A jeszcze pokażę, jaka ładna bransoletka jest na twojej rączce. Z prawdziwych muszelek. Oliwia zobaczyła tą bransoletkę na samym końcu na straganie, jak już mieliśmy wsiadać do auta i nie mogła się powstrzymać, tak jej się bardzo spodobała. I czas na glutki!
Ale już pokazywałam wam na odcinku z bawialni.
Tak, jeżeli jeszcze nie widzieliście naszego odcinka 24 godziny w bawialni, czyli w takiej mini sali zabaw, to link damy Wam w opisie. Mamy takie dwa gluty. Oczywiście nie wszystkie są Oliwii.
Weźmiesz ode mnie? Weźmiesz ode mnie?
Wezmę od Ciebie, kochana, jak mi się uda. O, nie wszystkie rzeczy są Oliwii, bo niektóre rzeczy będziemy po prostu rozdawać naszym znajomym i przyjaciołom. Uuu, coś tam grzechocze. Co to może być, jak myślicie?
To prawdziwy diament.
Aha, i wzięłaś sobie w kolorze zielonym, bo jeszcze były na pewno przezroczyste i różowe, jak dobrze pamiętam.
Nie, fioletowe.
A ty ostatnio jesteś fanką koloru zielonego i niebieskiego. Za to mówisz, że nie lubisz czerwonego. Kolejny slime, tym razem w kolorze niebieskim. Tum, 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 tum. I taki telefonik? Nie wiem.
No.
Jeden był odpakowany i Oliwia sobie testowała na straganie, jak działa, i to tam coś grało.
No. I gadało.
Musimy... I gadało, musimy poszukać baterii, bo pani nam nawet dała jakieś bateryjki. Otworzymy, rozpakujemy i zobaczymy, jak to działa. A to jest taki stateczek, żaglowiec. Zobacz, też pasuje do podusi. Także
I do ramusi twojej.
będzie komplecik. No okej, i pokaż dalej, co masz. Pokaż, kotku, co masz w środku. Nawet mi się zrymowało. Nurkujemy.
O, zobaczymy, co złapiesz tym razem. A, to jest taki mini kubeczek, będziesz miała na herbatkę.
Nie.
To na kakałko.
Nie, to dla ciebie.
To dla mnie? Taki malutki. A daj, przymierzę się. Tak, jakbym miała się z niego napić. <laughs> A tak naprawdę to jest magnes na lodówkę. Kiedyś mieliśmy podobny, ale nam się stłukł. A raczej ty go potłukłaś, niechcący.
I mi krewka leciała.
Ojej, to przykre, to teraz musisz uważać. Nie no, krewka to ci leciała, bo próbowałaś posprzątać. I wzięłaś te potłuczone kawałki
Tylko dwa.
i wtedy miałaś gagę na palcu. No dobrze, odkładamy magnesik, poproszę go tutaj, żeby nie upadł. Wszystko musi być bezpieczne, żeby dojechało w całości. O, jakie to jest piękne. Zobaczcie, Oliwia sobie wybrała kubek z jednorożcem tęczowy.
Nie, to tutaj jest napis Milenka.
A pokaż nam, tam jest napis Milenka, pokaż, pokaż. No pewnie, że nie. Oliwia, wesoła, czarująca. Bardzo pasuje do ciebie ten kubek, bo Oliwia lubi wszystko, co tęczowe, kolorowe i jednorożcowe.
O!
Już od ciebie zabieram, kochaniutka.
O!
Ojeju!
Zaczepiłyśmy się.
<laughs> Tak zaczepiłyśmy się. Tu są trudne warunki, mamy tutaj ciasno, ale jakoś damy radę. No to teraz zobaczymy, co wyłowisz. Ja myślę, że wyłowisz magnes. Taki bryloczek. A możesz go obrócić? Tam w środku coś pływa. A pokażesz nam tak, o?
Jednorożec.
O, dzięki. Troszeczkę mi trzęsie kamerą, ale to nic, na pewno widzicie. Super jest ten brylok.
Mamy dwa.
Tak, kupiłyśmy aż dwa, to ktoś tam od nas dostanie. Czas na rybkę, a dokładniej mówiąc delfinka. Jest taki zabawny, jak się go naciska, to te kuleczki tak, o, przelatują w różne strony.
Nie, to prawdziwe.
Co prawdziwe, to nieprawdziwy delfin, a fajne, takie mięciutkie, fajna konsystencja.
No to.
Tudum, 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 zielony długopis, o, uciekł ci, ha, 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 hi, hi, hi.
Tą ręką ja coś będę.
Tak, strasznie trochę hałasujemy tą torbą, ale musicie nam wybaczyć. Tak, mamy zielony długopis z napisem Wojtek. Pozdrawiamy Wojtka. Tak, to będzie dla ciebie.
Jeżeli Nas oglądasz, jak nie, to przepraszamy.
<laughs> Tak, on jest fanem koloru zielonego, więc na pewno mu się spodoba, tym bardziej, że tu jest napisane dusza towarzystwa.
To dla mamy mojej.
Kupiłaś kubek dla mamci? No śliczne, zobaczcie, jakie ładne serduszko, taki trochę folklor z elementami złotymi. Na pewno się bardzo ucieszy i bardzo chętnie będzie piła w tym kubku herbatkę.
Połóż to bezpiecznie.
A czy tam masz magnes?
Nie.
A co tam jest? Może jakaś biżuteria?
Nie.
Dalej nie trafiłam? No pokaż, pokaż, jestem taka ciekawa. A, bryloczek z napisem Oliwia.
Nie widziałaś tego.
Tak, widziałam, dlatego potem sobie pomyślałam, że może to jest jakiś pierścionek. Słuchaj, strasznie dużo tego nakupowałaś. Dużo kasiory na to wszystko wydałaś.
O, tam.
A to co? To będzie magnesik, tak. O, znowu z napisem Oliwia, czarująca i miła. A ta dziewczynka jest L, surprise, czyli coś, co Oliwia bardzo lubi. A ty w ogóle w tym roku to
O, baterię znalazłam.
baterie znalazłaś i ekstra przydadzą się na pewno. Tu mamy już widać za 8 zł taki oto magnes, który zapewne wyląduje na naszej lodówce.
Ej, no.
Co się stało? A, że tu upadło. No to spoko. Ja poprawię. Szukaj dalej innych rzeczy. Teraz stoimy chyba na czerwonym, tak. To może nie będzie tak trzęsło. <laughs> I jaki śliczny tęczowy długopis z napisem Wiktoria. Wiktoria, też Ciebie pozdrawiamy. Oliwia ma też taki sam.
Jeżeli nas oglądasz.
Tak.
Jak nie, to przepraszam znowu.
<laughs> Mamy trzy takie same długopisy. Oczywiście jeden z imieniem Oliwia i jeszcze dwa z innymi imionami na prezenty. O, a to jest hit hitów! Rurka! To jest zabawka, którą Oliwia upatrzyła u takiego chłopca i bardzo chciała w kolorze niebieskim, więc ma i naprawdę ciągle się tym bawi. Ja nie wiem, co jest w tym takiego fajnego, po prostu to się rozciąga i tyle. I składa z powrotem. <laughs> Tutaj, o, możesz tutaj położyć. I spójrzmy dalej, losujmy. Uuu, a tu nic nie ma w środku, czyli coś tutaj wcześniej było, ale się zmyło. Wiem, twojej mamy pierścionki tu były, tylko twoja mama je nosi na sobie. Dlatego to jest puste.
Uuu, o, to jest czadowe.
To było zestawem.
Tak, to było zestawem, bo tutaj się hoduje jakieś zwierzątko, pieska albo kotka i w tej grze trzeba go tam karmić. Nie wiem, i on rośnie.
A ja miałam żółwika.
A, to jeszcze jest opcja żółwika.
A teraz się zmienił na...
Także w drodze będziesz miała co robić, będziesz sobie mogła w to coś pograć. Nie wiem, jak to się nazywa, nie powiem wam, ale zapewne niektórzy znają tą zabawkę. Oho, teraz dopiero się zacznie. Oliwia wyjęła takie opakowanie, w którym jest mnóstwo drobiazgów. Cudowna muszelka perłowa.
Ale to nie dla ciebie, to nie dla mnie, to dla nikogo.
Dla nikogo, czyli dla ciebie.
Nie.
No to jak nie dla ciebie, nie dla mnie, dla nikogo, no to nie wiem.
Dla babci.
Coś kręcisz. Mhm, jest taka ładna, tak? Z połyskiem.
Odłóż to bezpiecznie, dobra?
Dobrze, odłożę bezpiecznie. A może do kubeczka wsadzę. A ty daj, o, tu. Oliwia ciągle chodziła na automaty, takie, co się wrzuca pieniążka, przekręca się tą maszynę i coś wyskakuje. I właśnie z tej maszyny jest taki pierścionek syrenka i może wkładaj do kubeczka, o. Ja trochę będę asekurowała kubeczek, żeby się nie potłukł. I coś, co Oliwii mega się spodobało, to jest taka kolorowa muszla, łańcuszek i to się nosi na szyi. Pewnie widzieliście na jakichś jej filmach, bo często Oliwia to zakładała. Chyba najładniejsza biżuteria, jaka ci się trafiła, to właśnie ta muszelka. Tutaj mamy kolejny pierścionek. Kochana, gdzie ty będziesz się tak stroić? Masz tyle pierścionków, że szok. Chyba mi będziesz pożyczać. Prawda?
Ale przepraszam, bo ten jest za duży pierścień.
Ten za duży. Musisz jeszcze troszeczkę urosnąć do niego, ale jest w kolorze niebieskim, a my bardzo lubimy niebieski. I fru ląduje do kubeczka. Jeszcze coś tam jest?
Tak.
Mhm. O, to jest mega urocze.
No to było z tego woreczka.
Z woreczka. Dobrze, ja podniosę, nic się nie martw i wrzucę.
Upadło.
A tu co masz? A, nie pokazałaś nam. To chyba też był pierścionek.
Upsi.
Tak. Uuu, ten to taki z koroną. I kolejne skarby to jest stempelek, pieczątka. I to też było z tych automatów, jeżeli dobrze pamiętam.
Kolory czerwone.
A odciśnij sobie to na czole. Zobaczymy, jaki <laughs> wzór. Ja żartowałam. No dobra, coś tam widać. Ty szalona jesteś. To było śmieszne.
Mówiłaś to, to zrobiłam to.
<laughs> Już się bałam, że ty mi tu zrobisz taki odcisk na czole. Nie, nie, lepiej nie, ja tam nie chcę mieć wzorków. Kiedyś już mieliśmy taką Milenkę ze wzorkami, pamiętacie? Była cała w tatuażach, ale już jej nie ma, bo Oliwia ją rozcięła, żeby wam pokazać, jak wygląda swojak w środku.
Nie, nie.
To takie jest mięciutkie, też jakby taki glutek.
To nie jest glutek.
No to jak ja mam to nazwać?
Gniot.
Gniotek, taki mini, bardzo mini gniotek. Niech ci będzie, że zgodzę się z tobą. Dobra. Teraz mamy, o, przepiękny pierścionek. Wow, będzie ci pasował do jakichś fioletowych bluzek albo sukienek. Tak. I to jest bransoletka.
Nie łańcuch.
Ja myślę, o, z Hello Kitty. To jest chyba bransoletka na rączkę, tylko na szczęście zregulowana, więc na twoją małą dłoń będzie pasować. Chociaż jestem dalej fanką tej bransoletki z muszelkami. A to pierścionek też za duży na ciebie, więc możesz dać go na przykład mamie. Koniec? Czy jeszcze coś masz w środku? No to odkładaj, połóż gdzieś tutaj torebkę i jeszcze coś tu na pewno znajdziemy. Tutaj jest taki bryloczek miarka. Fajny i zabawny i nawet tutaj ma takie bursztyny. A może mi zmierzysz moją odnogę, jaka jest długa? Nie no gdzie? Myślałam, że wyjmiesz ten centymetr z środka, a nie, że mi to kółeczko założysz. O właśnie, o to mi chodziło. No nie wiem, ile może być centymetrów? Z 6 pewnie. O, Oliwia mierzy, trochę to trwa, bo jest bardzo dokładna. I jak oceniasz?
6.
6 centymetrów to by się zgadzało. Tyle ma moja noga.
A zobaczmy tutaj.
Tą drugą też mierzysz? Nie, ta to będzie może 5 miała. Chyba jest ciut krótsza.
Nie, 2.
Co? Tylko 2?
No.
Ojeja. To jakaś bardzo króciutka jest. No okej. To ja wam jeszcze powiem, że tu są dwie kostki Rubika. Ale czemu dwie? Tego nie wie nikt. Czy ty umiesz ułożyć taką kostkę?
Nie.
Ja też nie. Dlatego może mamy dwie, bo Oliwia kupiła jedną kostkę. Nie umiała jej ułożyć, to kupiła sobie drugą kostkę, bo była ułożona. Ale potem znowu poprzestawiała te klocuszki i drugiej też nie umie ułożyć. To co, musimy kupić trzecią?
No.
<laughs> To będziesz miała tak dużo tych kostek Rubika? No ogólnie chciałaś zawsze mieć takie coś, prawda? I się udało. I masz. I mamy mały postój, żeby rozprostować nogi i troszeczkę się dotlenić.
Ej, czy ja nie widziałam tam w drodze plac zabaw?
Oliwia już wyhaczyła plac zabaw, no nie mogę. Pokaż nam jeszcze ostatnie rzeczy. Tam widziałam przepiękną bransoletkę w tym kubeczku niebieskim. I to jest ta bransoletka, też są dwie muszelki. I jaki ładny tęczowy napis. A tutaj kolejny magnes. Oliwia, słodziutka laleczka. Tak ci się on spodobał, że musiałaś go mieć. Ma takie śmieszne oczy.
No.
O, może ty jesteś krabem?
Nie.
A ty co, loda sobie kupiłaś?
No.
Daj spróbuję. Ej, to jest sztuczne! Ale mnie nabrałaś. Znowu magnes przezabawny. A tu jeszcze też coś miałaś w drugiej rączce? Taki zwykły z napisem chłapowo. Akurat z drugiej strony musisz obrócić. O, nie tak? W drugą. Niebieskie do dołu, kochana, bo to morze. I teraz trzymasz prawidłowo. A to jest kubeczek z takim sterem i kotwicą. I komu go dasz?
Dla ciebie.
Dla mnie?
No.
Dziękuję, buziak. Zawsze o mnie myślisz.
Ale tu jest czarny.
Nie, to jest taki ciemny granat. Tak mi się wydaje.
To jest ciemny granat.
Ale to jest mój kubeczek, więc się nie czepiaj. Ja z niego będę piła. I Oliwia znowu ma glutka. Glutek? Gniotek, bardziej gniotek. On chyba nawet ma jeszcze piasek morski na sobie. Będziemy musiały go w domu opłukać. I jeszcze miałaś takiego pomidora. Też gdzieś pewnie widzieliście na nagraniu, bo widziałam, że rzucałaś nim o ścianę. Taki śmieszny pomidorek.
Z wiolą.
Z Wiolą?
Tak, wiolą.
Chyba wtedy nagrywałyście 24 godziny w łazience, albo się mylę. Już sama nie wiem. W którymś filmie na pewno ten pomidor już wystąpił. A tu co masz za karteczki?
To jest wstęp do wejścia do góry nogami.
A, to są bilety wstępu do domku takiego, który stoi tak na odwrót.
Do
O, właśnie tak. Do góry nogami. <laughs> A co, lizaka też masz? No nie.
Czupa czupsa.
Czupa czups, tak. Nasz kierowca wsiada i wysiada i nam tutaj troszeczkę hałasuje. No nic się nie dzieje, no widocznie potrzebował wsiąść po coś do samochodu. To nie wiem, otwierasz?
Jabłuszka tutaj są.
Otwierasz tego czupa czupsa czy nie?
Nie.
Nie masz ochoty? Czy jeszcze my tutaj coś mamy?
Muszelki tylko
Tylko muszelki, które to zaraz wyciągniemy.
i taka karteczka.
To jest nasz magiczny woreczek, tyle Oliwia uzbierała muszelek.
Karbowane.
Są piękne, tak, najbardziej wyjątkowe.
A nie wiecie, a jak nie wiecie, które są karbowane, to to jest kreseczkami.
Jadą z nami do domu. Takie falowane muszelki, tak. I może zrobimy z nich jakąś ozdobę.
I koniec. I koniec.
I koniec, i bomba, kto słuchał ten trąba, a ja jeszcze widzę tutaj takie coś. To są takie miecze jakby. One są nadmuchane powietrzem.
No.
Tak, kupiliśmy je w Rozewiu chyba. Ojej, ty chyba zmęczona jesteś. A do domu mamy tak daleko.
Nie, smyra mnie oko. Smyra mnie oko, no.
Chodźcie, chodźcie, posmyram.
To nie tu.
<laughs> Nie to oko?
Do nas.
No, to idziemy chyba na dworek, co?
No.
Rozprostujemy kości. Może jeszcze...
Ale ja muszę założyć buty.
Dobra, to ty zakładaj buty i może jeszcze coś nagramy na jakiejś stacji benzynowej?
Ja to skoczę tam na dół.
To ty skocz na dół, w ogóle tu jest McDonald's, ale nie będziemy w nim jeść. Może tylko pójdziesz na zjeżdżalnię. Jak myślisz?
Nie no. Ale wiesz co?
Nie wiem.
Mam ochotę coś zjeść.
Ale myślisz, że tutaj już?
No, jestem najbardziej głodna.
Aha, a wy koniecznie zostańcie z nami, bo ja myślę, że jeszcze coś dla was nagramy. W końcu droga jest długa i nużąca.
Ej, no.
Co tam się dzieje? Wszystko dobrze?
No.
Okej, ja sprzątam ten bałagan, to będziemy miały więcej miejsca. Teraz jesteśmy na stacji benzynowej. Jak widzieliście, Oliwia jednak skusiła się, żeby iść na tą zjeżdżalnię, która była przy McDonaldzie. Teraz widzę, że grasz na tablecie, a te hałasy to o, ten deszcz tak mocno kropi, kropi, leje, a nie kropi.
Tak.
I niestety mamy dlatego tak głośno w samochodzie.
Przepraszamy.
Wysiadamy?
Nie.
Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Postaram się mówić troszeczkę głośniej. Im dalej morza, tym gorsza pogoda. No niestety. To co, kochana, żegnamy się z naszymi widzami?
Tak.
Myślę, że to już jest... A! Myślę, <laughs> że to już jest koniec tego filmu, bo was zanudzimy tą drogą do domu.
Ja też?
Jeszcze mamy jakieś 4 godziny drogi, więc to bardzo długo. O, tu jest ciszej, bo wjechaliśmy pod dach. A teraz nas na pewno słyszycie.
No.
W takim
I muzyczkę.
razie dzięki, że z nami byliście. Oczywiście pamiętajcie zostawiać nam dużo.
Łapek w górę.
Subskrybujcie nasz kanał i
Klikajcie w dzwoneczek.
do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa, całuski 102.
Pa!